Cześć, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Karolina. Na co dzień możecie mnie spotkać na Termach Maltańskich w Poznaniu. Miałam dzisiaj przyjemność przedstawić Wam seans pod tytułem Ewa w raju, który opowiada o biblijnej Ewie, która zrywa jabłko i co się dzieje dalej. No, na początku postawiona przed tym wyborem, nie może się zdecydować, no ale finalnie postanawia zaryzykować i zobaczyć świat takim, jakim jest naprawdę, a nie żyć w iluzji, tak jak na początku. Więc zachęcam Was, żeby przychodzić, kiedy ten seans jeszcze będzie przedstawiany, jeżeli chcecie zobaczyć Ewę w akcji. Jeżeli chodzi o samą saunę, bardzo fajny klimat, bardzo fajna publiczność, piękne światła, cudowny układ sauny, więc naprawdę uważam, że jest to sauna idealna do tego typu przedstawień teatralnych i cudownie mi się w niej machało. Bardzo dziękuję.